Ciekawostki z podróży, proszę bardzo. Spędź ze mną jeden intensywny dzień na Bali. Gdy nie obawiasz się ciekawej przygody i czujesz się na siłach, to rezerwując swój wymarzony hotel z widokiem, pięknym basenem, pysznym jedzeniem, sprawdź, czy ma w swojej ofercie także skuter. Z samego rana wskakujemy na nasz pojazd i udajemy się na instagramowy wodospad Kanto Lambo. Choć było wcześnie rano, to na parkingu przed wejściem na wodospad stało już kilka skuterów i samochodów. Samo zejście do wąwozu może wydawać się męczące, ale jak chce się zobaczyć coś, co wszyscy tak zachwalają, to chyba jednak warto. Niestety, nie warto. Jeżeli ktoś lubi dla wykonania tego jednego zdjęcia stać w wodzie po kolana w kolejce i jeszcze za to zdjęcie słono zapłacić, to jego sprawa. My udaliśmy się na przeciwległą ścianę wąwozu, skąd rozpościerał się ładny widok na cały wodospad. Jedyne plusy tego miejsca to zamknięte szafki na rzeczy osobiste oraz zaplecze gastronomiczne. Nieco zdegustowani wcześniejszym miejscem udajemy się na wodospad Suwat. Tu parking jest pusty, a miła obsługa poleca nam miejsce w cieniu, zapewniając, że kaski pozostawione na kierownicy nie cieszą się nikogo zainteresowaniem. Dojście piechotą do wodospadu zajmuje nam około dziesięć minut, ale bez obaw. Cień rzucany przez palmy oraz bujna roślinność zapewniają przyjemny klimat. Przy wodospadzie jesteśmy sami, no może nie do końca, bo na miejscu jest lokalny fotograf z łodzią, który za niewielką opłatą robi wyćwiczone i ładne zdjęcia. Przed nami jeszcze jeden wodospad, ale coś poszło nie tak, bo zabłądziliśmy. Gdy nawigacja kazała nam jechać prosto, lokalni mieszkańcy jednej z wiosek stanęli nam na drodze, twierdząc, że tą drogą do wodospadu nie dojedziemy. Zresztą zwróćcie sami uwagę, że używając tej tradycyjnej w telefonie nawigacji, nagle na Bali gaśnie wam ikonka komunikacji, a pojawia się ikonka motoru. Ruszamy do kolejnego punktu naszej wycieczki. W zasadzie mamy tam blisko, ale nie na Bali. Wąwozy potrafią być tak głębokie i tak gęsto zarośnięte, że nie wszędzie da się zbudować drogę. Jedziemy na północ w miejscowości Stud, by inną drogą wrócić z powrotem na południe. I teraz ciekawostka. Jeżeli zamierzacie wynająć kierowcę z autem, by coś wam na wyspie pokazał, zrobi to on tylko według własnego planu. To znaczy będą to miejsca, gdzie można szybko i łatwo dojechać samochodem. Jeżeli plan zwiedzania będzie wasz własny, to albo nie znajdziecie chętnego, albo da dość zaporową cenę. Kolejne miejsce, które odwiedzamy, to jedna z wielu na wyspie palarni kawy. W końcu będąc tu trzeba spróbować najsłynniejszej kawy Kopi Luwak. Miejsce to jest mocno komercyjne, to znaczy jest mini plantacja, gdzie rosną różne rodzaje kawy, jest tradycyjna palarnia kawy oraz możliwość ich degustacji z niesamowitym widokiem na wąwozy pokryte dżunglą lub pola ryżowe. Podczas tej wizyty przez cały czas towarzyszy ci opiekun przewodnik, który pilnuje, byś wychodząc zajrzał jeszcze do firmowego sklepu. Było coś dla ciała, czas jeszcze na coś dla duszy, bo kolejnym punktem naszej wycieczki jest świątynia Purta Tirta. Opowiadałem wam już o niej, więc śmiało możecie odszukać relację z jej wnętrza. Jej duchowość jednak nie służyła naszemu skuterowi. Na parkingu okazało się, że w jednym kole jest za mało powietrza i droga powrotna może być niebezpieczna. Gdy w innym miejscu może być to wielki problem, to nie na Bali. Wszelkiej maści warsztaty zajmujące się naprawą skuterów znajdują się w tak odludnych miejscach, że na poważnie można zastanowić się, z czego utrzymuje się ich właściciel.
W drodze powrotnej jeszcze tankowanie skutera i powrót do hotelu, gdzie do późna układamy plan kolejnej naszej wycieczki. Jeżeli chcesz więcej informacji, jak wypożyczyć i poruszać się skuterem po Bali, napisz w komentarzu skuter, a przygotuję dla Ciebie ciekawy materiał.